Ludzi opanuje zawiść i nienawiść, czujesz brat? Chodźmy zabić tą nienawiść, bo opanowuje świat. To tu wchodzi na bit godzinami, mógłbym mówić tak. Musisz wstać się obudzić, a nie drzemać tyle lat. Cała ziemia, pokolenia ludzi, każdy lubi spać. Śnić, budzić się i budzić się, że ten świat nie ma wad. Świat ostudzi cię, pobrudzi cię, nie poddawaj się, walcz. Wiem, że nudzi cię, że trudzi cię pokonywanie fal. Czasem trzeba być kutasem, trzeba być twardym jak stal. Trzeba spalić skurwysynów kwasem albo wbić na pal. Czy prawdziwy Bóg wybaczy temu Bogu, co nam dał zezwolenie na ten koszmar, który trwa i będzie trwał. Przerażenie w oczach ludzi, którzy giną, Brown, a nie swojej wojnie o pieniądze, religijny szał. Znów ogarnia postacie stojące wśród dymiących ciał, nie rozumiejące nic, tylko że ktoś karabin dał. Nie chcę myśleć o tym nawet, co by było, gdyby tu rozpętało się to piekło. Czasem budzi mnie ze snu to, że można kogoś zabić, od tak spotkać, wsadzić nóż. Krótka gadka i tak jakby nigdy cię nie było. Fu. Niektórzy mówią, że to przejażdżka, myślę, coś w tym jest. Obserwuję, jak przez szybę centrum miasta pada deszcz. Wszyscy śpieszą się gdzieś, jest 16, muzyka dla mas. Wszyscy leżymy w rynsztoku, nieliczni szukają gwiazd. Chodźmy gdzieś się przejść, mam film. Przed oczami zapraszam do Chin. Oryginalny styl, ty płyń, płyń. Unikalny chill.